Dzień dobry, moi mili. Jeszcze raz zgłaszam się dzisiaj, tak jak Wam obiecałam, z bardzo krótkim filmem, który tym razem mam zamiar poświęcić ochronie przed klątwami, albo inaczej przed, ogólnie rzecz biorąc, złą energią. Wiecie co, nie dajmy się zwariować z tymi klątwami. Są one rzucane na nas naprawdę rzadko, szczególnie teraz w naszych czasach. Wcześniej było to bardziej popularne, natomiast teraz głównie mamy do czynienia z przekleństwami, ze złorzeczeniami, ze złymi życzeniami. Nie mają one aż tak ogromnej siły, jaką mają klątwy, i nie mają też, kochani, aż takiego długiego czasu działania i wpływania na nas. Najczęściej są to skierowane przeciwko nam negatywne energie wypowiedziane pod wpływem bardzo silnych emocji, pod wpływem wzburzenia ze strony kogoś, bądź pod wpływem zazdrości. Z tym, że tak jak mówię, jest to energia, która po pierwsze działa krócej, a po drugie działa troszkę słabiej. Niektórzy z nas mają jednak, noszą na sobie klątwę. Te klątwy były nakładane dość chętnie we wcześniejszych czasach. Nawet nie wiem, czy w XX wieku, bo w XX wieku też jeszcze, tylko że już rzadziej. To też zależy od kultury. No i zależy też od tego, gdzie, kochani, żyliście w poprzednich wcieleniach, bo to widzicie, z klątwą jest taka sytuacja, że dusza ją nosi na sobie, dopóki ona nie zostanie zdjęta. Jeśli w poprzednim wcieleniu nie żyliście tutaj w naszym kręgu europejskim, gdzie klątwy rzucane są bardzo rzadko i rzucane były też rzadko, ale żyliście na przykład w kręgu kultury Ameryki Południowej, na przykład, czy Ameryki Północnej, czy Środkowej, tam gdzie te kwestie klątw były niemalże na porządku dziennym, tudzież żyliście w, no chociażby tutaj u nas, ale w takich warunkach i z takimi ludźmi, którzy po prostu uciekali się do tego typu rzeczy, do tego typu klątw, to możecie to jeszcze na sobie nosić i należałoby to oczyścić. Ale o tym, w jaki sposób ja oczyszczam Was z klątw i z wszelkich negatywnych energii, powiem Wam w innym filmie. Natomiast dzisiaj tylko tak już bardzo krótko, w jaki sposób chronić się przed tymi negatywnymi siłami, mocami, które do Was przychodzą.
Kochani, pierwsza podstawowa sprawa. Jeśli nie chcecie, żeby docierały do Was negatywne energie, chcecie się przed tym chronić, najprostszym takim sposobem, który prawdopodobnie bardzo często zauważacie u mnie, jest noszenie czerwonej nitki. Działa to bardzo dobrze. Czerwoną nitkę zawiązujemy, niektórzy zawiązują na 3, inni zawiązują na 7 węzłów. 7 węzłów jest to właśnie ochrona przed klątwami, przed złą energią. I taką czerwoną nitkę zawiązuje Wam ktoś, komu Wy ufacie i kto Wam dobrze życzy. Ważne by było, żeby to była na pewno osoba, która Wam dobrze życzy. Niektórzy mają taką umiejętność, jaką ja na przykład posiadam, i ja zawiązuję sobie taką czerwoną nitkę sama. Da się. Jeśli ktoś z Was byłby tym zainteresowany, to pamiętajcie o jednym. Wszystkie tego typu ozdoby, które kupujecie, bo zrobiło się tego w tej chwili mnóstwo. Każda z tych rzeczy w ostatnim czasie, z tego co zauważyłam, one robione są z takiego śliskiego materiału. I ta nitka w związku z tym będzie Wam się po prostu, kochani, rozsupływać i rozwiązywać. Dlatego między innymi ja używam całkiem normalnego czerwonego kordonka, który jest nicią bardzo mocną, która nie wpija mi się nigdzie w rękę i która jest delikatna, bo ona jest taka po prostu miękka i nie przeszkadza. Natomiast jest bardzo trwała i przede wszystkim nie rozsupuje się sama. Kordonek, jak wiecie, używany był kiedyś do wyszywania, do haftowania, do wszystkich tych takich właśnie spraw związanych z robótkami ręcznymi. Można go całkiem normalnie kupić w sklepie pasmanteryjnym. I posłuchajcie, ja naprawdę najbardziej polecam taką najzwyklejszą w świecie nitkę. Dlaczego? Dlatego, że niedobrze byłoby, gdybyście używali czegoś, co samo się rozsupuje, bo wtedy ta ochrona zostaje po prostu ni z gruszki, ni z pietruszki zdjęta. Wy czasami w ogóle nie wiecie, że to się zsunęło, że to się rozsupłało, rozwiązało i tak dalej. W związku z tym No, nie jest to ta konkretna ochrona, która powinna być. No więc pierwsza rzecz, czerwona nitka. Druga, aha, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Taką nitkę zawiązujemy na lewym nadgarstku. Broń Panie Boże, nie na prawym, bo już różnie widziałam, moi drodzy, również i na prawym, z tym, że pamiętajcie, zawiązujemy na lewym, ponieważ my ją zawiązujemy jako ochronę. Lewa ręka i w ogóle lewa strona naszego ciała to jest ta przyjmująca, prawa ręka to jest ta ręka oddająca energię. To jest ta ręka, którą my najczęściej działamy. Jeśli nawet jest taka sytuacja, że jesteście leworęczni, to pamiętajcie, że jeśli jesteście leworęczni, to najczęściej macie obie ręce tak samo sprawne i z czasem przyzwyczajacie się do działania prawą ręką, więc na lewej nosicie ochronę, na lewym nadgarstku. Ok. Kiedy nitka spadnie, czyli kiedy albo się sama rozwiąże, co jest mało prawdopodobne, albo po prostu tak się rozciągnie, że jest już zupełnie luźna i zsuwa się. Albo kiedy tworzą się na niej takie jak gdyby wałeczki, takie zgrubienia, takie jak gdyby kuleczki, to oznacza, że ta nitka spełnia swoje zadanie albo spełniła, jeśli się zerwie, i powinniście, kochani, zawiązać nową nitkę. To oznacza, że ona ochroniła Was przed klątwą, przekleństwem, złorzeczeniem, złym życzeniem, urokiem, złym okiem i ogólnie rzecz biorąc, na przykład wampiryzmem energetycznym. Teraz tak, kochani, druga rzecz, amulety. Wszelkiego rodzaju amulety, które tworzone są z kamieni, które mają moce ochronne. Dobrze by było, gdybyście taki amulet, jeśli macie taką moc ochronną, macie taką bardzo mocną swoją siłę, żebyście taki amulet, kochani, naładowali pozytywną, ochronną energią. Jeśli nie, to zachęcam Was do skorzystania na przykład z moich usług. Ja podczas rytuału, który robię, napełniam taki amulet ochronną energią nakierowaną na Was, na Wasze sprawy i na Wasze życie. Kamieniami ochronnymi, które ja mogę polecić, jest przede wszystkim czarny turmalin, czarny obsydian, hematyt, i piryt oraz kryształ górski, z tym, że kryształ górski nie chroni przed klątwami. On chroni ogólnie rzecz biorąc przed negatywną energią, podobnie zresztą jak i ametyst, który zwany jest kamieniem czarownic. Z mojego punktu widzenia jednak najbardziej godne polecenia są czarny turmalin, piryt i hematyt. To są te kamienie, które pochłaniają tą negatywną energię, która jest do Was kierowana. Dlatego, moi drodzy, bardzo ważne jest, żeby co jakiś czas takie kamienie oczyszczać. Możecie je oczyszczać pod zimną, bieżącą wodą, ale kamienie, właśnie szczególnie te ciemne, czyli czarny turmalin, czarny obsydian, piryt, hematyt, bardzo dobrze ładuje się, po pierwsze oczyszcza się solą. Ja używam najczęściej mojej mieszanki ziołowej z dodatkiem soli, tej takiej czystej soli magicznej i one działają bardzo dobrze. Możecie też taki kamień oczyścić poprzez zakopanie w ziemi. Niektóre kamienie zakopuje się w ziemi, szczególnie właśnie te ciemne, ponieważ one oddają ziemi swoją negatywną energię. Szczególnie polecane to jest przy okazji pirytu, turmalinu i hematytu. One wtedy, jeśli się je zakopuje, najlepiej na 24 do 48 godzin. Jeśli zakopujecie je w ziemi, to one tej ziemi oddają tą negatywną energię, czyli uziemiają ją i później już mają tą pozytywną energię. Dobrze jest kamienie co jakiś czas ładować energetycznie. Ciemne kamienie ładuje się w blasku księżyca, jasne kamienie, wszystkie jasne kamienie typu na przykład ametyst, typu, no jakie są jeszcze jasne? Krwawnik też jest ciemny, bo on ma taką ciemną brązową barwę, ale cytryn na przykład. To są kamienie jasne, kryształ górski, to są kamienie jasne. Ładuje się je słońcem, energią słońca, wystawiając je po prostu na działanie promieni słonecznych. Jeśli nosicie kamienie przy sobie, to kochani, ja na przykład noszę je jako zawieszkę stale na szyi u siebie, więc one są stale poddawane działaniu energii słonecznej.
I naturalnie ciemne kamienie, jeśli wystawicie na działanie energii słonecznej, to nic im nie będzie, nie obawiajcie się tego. Bardzo fajnie kamienie ładuje się wodą księżycową, czyli napełnia się je energią wody księżycowej. I tutaj jest od razu, moi drodzy, do Was prośba. Ci z Was, którzy będą chcieli wziąć udział w planowanej przeze mnie uroczystości, czy planowanych przeze mnie rytuałach miłości i powodzenia, które będą robione wieczorem 30, tak naprawdę w nocy 30 kwietnia, w nocy z 30 kwietnia na 1 maja, czyli w sabacie Belten, albo inaczej w nocy świętej Walpurgii, to kochani, dobrze by było, żebyście sobie taką wodę księżycową zrobili. Robi się ją podczas pełni księżyca, stawiając zwykłą wodę, tylko najlepiej, żeby to była na przykład woda mineralna, ale nie gazowana naturalnie, moi drodzy. Stawiacie ją w szklanym naczyniu na parapecie tego okna, które jest wystawione przez większość nocy na światło księżyca, bądź jeśli macie takie możliwości, wystawiacie na zewnątrz, bo na przykład macie dom z ogrodem, wystawiacie na zewnątrz i pozostawiacie na całą noc, tylko musicie sprzątnąć przed wschodem słońca. Ta woda nie może być wystawiona, kochani, na działanie promieni słonecznych. Także jeśli ktoś z Was będzie chciał robić później ewentualnie obrzędy właśnie przywołania miłości, namiętności i powodzenia finansowego do swojego życia, te obchody, które będziemy robić właśnie podczas tego sabatu, to dobrze by było, żebyście mieli tą wodę księżycową zrobioną. Pełnia, przypominam Wam, jest we wtorek o godzinie 5:31, czyli w nocy z poniedziałku na wtorek. Dobrze by było, żebyście, kochani, tą wodę księżycową sobie nastawili. Moi drodzy, z kamieni ochronnych, tych takich rodzimych, ja polecam jeszcze krzemień pasiasty. Jest to kamień, który jest naszym rodzinnym, u nas wydobywanym kamieniem. W związku z tym ja uważam osobiście, że ma dla nas jako dla Polaków, dla naszego narodu, ma szczególnie ochronną moc. Ja o tych kamieniach O krzemieniu jako takim nakręcę jeszcze ekstra filmik, pokażę Wam te wzory kamieni, które ja w tej chwili posiadam jako kamienie ochronne i które mogę ewentualnie, które możecie u mnie zamówić i które możecie posiadać jako amulet ochronny. Dobra, powiedzieliśmy, czerwona nitka, kamienie ochronne, sól kuchenna. Moi drodzy, sól kuchenna albo inaczej również i sól magiczna, sól ochronna. Ja powiedziałam sól kuchenna, bo większość z nas używa po prostu soli kuchennej. Sól wysypujemy, najlepiej, żeby była to czysta sól, nieskażona. Podobno najbardziej czystą solą jest sól himalajska, albo też sól pochodząca z Morza Martwego. Możecie taką sól zakupić sobie. Ostatnio w handlu jest ona dość dobrze już osiągalna, nie musicie jej nigdzie ekstra zamawiać. Naturalnie istnieje coś takiego jak sól sprzedawana w różnych sklepach ezoterycznych. Ona jest stosunkowo droga. Jest to podobno czysta sól, ale uwierzcie mi, to nie musi być taka droga sól, to możecie zwykłą, normalną sól kupić i sól ma zawsze bardzo silne właściwości ochronne. Jeśli jest taka sytuacja, że wydaje Wam się, że coś jest nie halo u Was w domu i że gdzieś macie jakieś problemy, proszę wysypcie sobie w każdym narożniku swojego domu, czyli w każdym pokoju, w narożniku każdego pokoju, każdego pomieszczenia, wysypcie taką niedużą kupeczkę soli kuchennej. Nikt o tym jakoś tak nie mówi, ale wiecie, powinno się taką sól później zgarniać. To nie chodzi o to, żeby ona cały czas tam była, ponieważ ona zbiera tą negatywną energię na siebie i później trzeba się jej po prostu pozbyć, czyli prozaicznie rzecz biorąc wyrzucić ją. Wyrzucić możecie ją wszędzie, bo to już jest skażona sól, więc to nie jest żadna rytualna sól, więc może być wrzucona normalnie do śmieci, czy do ubikacji, czy gdziekolwiek, gdzie Wam się tylko zamarzy. Tak czy inaczej, na przykład po jednym dniu taką sól kuchenną zgarniacie z tych narożników. Możecie później wysypać jeszcze po kilka ziarenek takiej soli, ale raczej na zasadzie takiej, wiecie, ochrony na przyszłość, ale nie takiej, żeby leżała tam kupka soli i robiła w pewnym sensie też i bałagan, prawda?
No więc to jest to, możecie wysypać pod wycieraczkę. Jeśli macie przed drzwiami wycieraczkę, możecie taką sól wysypać, ona chroni przed dom wasz, chroni przed nieproszonymi i złymi energiami, przed złym okiem, przed jakimiś zazdrościami i tak dalej, przed wpływem negatywnych energii na Was. Jeśli macie dom, a macie jakieś problemy i to takie spore problemy ze złą energią, możecie stosować krąg ochronny wokół tego domu. Ja go swego czasu też stosowałam, już teraz nie potrzebuję go stosować, od kiedy robię parasol ochronny nade mną i moją rodziną, ale możecie taki krąg ochronny wokół swojego domu usypać. Idziecie po prostu sypiąc taką jak gdyby ścieżkę z niedużej ilości soli wokół swojego domu, tylko że pamiętajcie, że robicie to zawsze odwrotnie do wskazówek zegara, ponieważ jest to, czyli stoicie przodem do domu i odwrotnie do wskazówek, przodem do wejścia, do drzwi wejściowych, prawda? I odwrotnie do wskazówek zegara usypujecie krąg ochronny z tej soli. Ta sól chroni wasz dom przed nieproszonymi i złymi energiami, przed zawiścią, zazdrością i no jakimiś w ogóle, no nie wiem, strasznymi energiami, które ktoś do was kieruje. Jeśli natomiast jest taka sytuacja, że na przykład mieszkacie z kimś, no bo różnie bywa, czasami mamy takiego wampira energetycznego w domu i nie możemy się go pozbyć, bo to jest na przykład, nie wiem, nasza matka, albo nasza teściowa, z którą mieszkamy, albo nawet nasz partner. To, moi drodzy, naprawdę polecam kamienie ochronne, które nosicie przy sobie. Jeśli możecie też zamówić sobie rytuał ochronny dla Was, wtedy ja przygotowuję dla Was woreczek ochronny, który otrzymujecie ode mnie i nosicie go przy sobie. On chroni Was na przykład w pracy, chroni Was przed złymi energiami, które mogą się do Was przyczepić, na przykład jak idziecie na cmentarze, o czym się nie mówi, że tam najczęściej podczepy energetyczne się do nas przyczepiają, czy na przykład jeśli pracujecie w takich instytucjach jak szpitale, jak domy handlowe, domy towarowe, gdzie po prostu jest bardzo dużo, bardzo duże nagromadzenie energii, gdzie ludzie mogą do Was mieć pretensje, albo macie do czynienia z chorobami, macie do czynienia z ludźmi umierającymi, bądź macie do czynienia na przykład z ogromnym takim nagromadzeniem energii, czyli z takim miszmaszem energetycznym, który osiada na Was.
Co jeszcze? Podobno noszenie ostrych przedmiotów bardzo dobrze się sprawdza, czyli coś takiego jak igła, szpilka, którą wpinacie sobie gdzieś, na przykład, nie wiem, w wewnętrzną stronę waszej torebki, albo w jakąś bluzkę, którą nosicie, albo w jakiś żakiet, który nosicie, bądź, no nie wiem jeszcze, gdzie można taki ostry przedmiot sobie przypiąć, żeby go sobie potem nie wpiąć, to tu, to tam. W każdym bądź razie podobno taki przedmiot typu igła, szpilka, agrafka podobno ma moc rozpraszania negatywnej energii. Mówię podobno, bo sama nie sprawdziłam tego sposobu, ja tylko gdzieś o tym czytałam. I jest też podobno tak, że jeśli taka klątwa zostanie zarzucona na Was, to końcówka tej igły bądź szpilki zabarwi się na czarno i wtedy jest to znak, że należy taką igłę bądź szpilkę wymienić. Tyle, moi drodzy. A, no i są jeszcze zioła. Ja Wam mówiłam o tym, że ja tą bazylię, którą tutaj tak, o tu z boku, o teraz Wam pokazuję, nie? Tu z boku widzicie ją, ja jej używam jako zioła ochronnego. I u mnie bazylia zawsze stoi w domu. Polecam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Są też zioła, które pali się, żeby chronić dom i oczyszczać go z niedobrych energii. Między innymi takimi ziołami jest lawenda, jałowiec, poczekajcie, lawenda, jałowiec, sosna, rozmaryn, no i właśnie bazylia. To są te najważniejsze zioła, które możecie ewentualnie palić sobie w kadzielnicy. Moi drodzy, ja takie sety kadzielnic i ziół odpowiednich, takie sety ochronne kadzielnic i ochronnych ziół będę przygotowywać w najbliższym czasie i będę Wam o nich mówić, ale to jeszcze sekundę, dlatego że jestem w trakcie poszukiwania jakichś fajnych kadzielnic, żeby je ewentualnie Wam konkretnie zaproponować. Są na rynku różne kadzielnice, można kupić. Wszystkie są stosunkowo drogie, natomiast no fajnie by było znaleźć coś nie tak znowu bardzo drogiego.
Niektórzy biorą, słuchajcie, zwykłą kamionkową doniczkę, do której wsypują piasek i wkładają węgielki trybularzowe i na tym po prostu palą, więc palą zioła, więc jest to też jakaś możliwość. Ja mam taką chińską miseczkę, słuchajcie, którą sobie po prostu poświęciłam jako rodzaj mojej kadzielnicy. To nie musi być od razu ani z mosiądzu, ani mosiężna, która kosztuje kilkadziesiąt złotych, tylko taka niewielka, ale te takie niektóre są bardzo ładne, te kadzielnice. A przepraszam Was, ale jakiś telefon dzwoni do mnie. Gdzieś. Zapomniałam wyciszyć, ja zwykle mam wyciszony ten telefon, więc w ogóle nie pomyślałam, że on może mi zadzwonić. Przepraszam Was najmocniej, moi drodzy. I także możecie coś takiego zwykłego, normalnego przekształcić na kadzielnicę, w której spalacie na przykład rozmaryn, taki zwykły, normalny rozmaryn, który można kupić w sklepie, albo jeszcze lepiej rozmaryn, który hodujecie u siebie w ogródku, zbieracie sobie i po prostu w postaci suszonej sypiecie sobie na węgielek trybularzowy i spalacie. To samo tyczy lawendy, która też jest bardzo często spotykana, czy u nas w ogrodach, czy możecie sobie nawet ją zasadzić w donicy. Ja mam na tarasie też posadzony taką ogromną skrzynię z lawendą i korzystam z niej właśnie między innymi do tych ochronnych rytuałów. To jest, kochani, to i miało być krótko i znowu jest długo. Kończę. Dzięki. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeszcze tylko króciutko nakręcę film o tym, w jaki sposób ściągam klątwy ja osobiście z Was i jakie sposoby oczyszczania Wam polecam. Duże buźki i do usłyszenia następnym razem. Pa!